Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC 24 TV w programie Studia Karolina. Dzisiaj trafiły do mnie uczennice Zespołu Szkół w Kowalu i bardzo się cieszę, bo znaczy to, że docieram ze swoimi programami również tam i cieszę się, że uczennice Zespołu Szkół w Kowalu podjęły decyzję o realizacji projektu z zakresu Zwolnieni z teorii. Patrycja Dulska, witam Cię serdecznie, i Wanessa Górska.
Witam bardzo.
Witam.
Dziewczyny, pojawiłyście się u mnie, bo tak jak powiedziałam, realizujecie projekt Zwolnieni z teorii, ale projekt, który realizujecie, jest bardzo ciekawy i na pewno bardzo praktyczny. No właśnie, co to za projekt?
Nasz projekt społeczny o nazwie Jak nie dzisiaj, to kiedy opiera się na wykluczeniu cyfrowym.
Mhm.
Wykluczenie cyfrowe jest bardzo niestety powszechne w naszej lokalnej społeczności.
Mhm.
Zaobserwowaliśmy to właśnie wchodząc w interakcję z różnymi osobami z naszych terenów, ponieważ jesteśmy właśnie z terenów wiejskich, gdzie ludzie no niestety nie mają możliwości, nie mają umiejętności, aby poprawnie obsługiwać komputer czy nawet telefon, smartfon i przez to nie mają dostępu do zalet internetu, a przecież właśnie żyjemy w dobie cyfrowej rzeczywistości i takie sprawy urzędowe, jak wypełnienie wniosków, oświadczenia czy bankowość internetowa stawiają przed nimi wyzwania.
Mhm. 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 Okej. I wy zaobserwowałyście, że na terenach wiejskich ta umiejętność posługiwania się tymi najnowocześniejszymi mediami, przeważnie internetem, jeżeli, czyli tam social mediami, znaczy stronami www, czy chociażby smartfonem jest bardzo ograniczona. Myślicie, że w miastach jest lepsza sytuacja?
Tak.
Tak? W miastach ludzie łatwiej radzą sobie z tymi problemami związanymi z komputerami chociażby?
Myślę, że w miastach już panuje trochę inna mentalność i ludzie są bardziej przystosowani, ponieważ też ich otoczenie ich do tego zmusza.
Mhm.
I mimo wszystko właśnie z tych naszych okolic widać jest bardzo duża przepaść mimo wszystko. I ludzie naprawdę potrzebują, żeby doświadczyć tej edukacji cyfrowej i żeby właśnie te nierówności pomiędzy wsią a miastem, które jeszcze istnieją, nawet w naszych czasach, po prostu zaniknęły.
Mhm. Powiedzieliście o wykluczeniu cyfrowym tak zwanym, tak? Jak rozmawiałyśmy dzisiaj, powiedziałyście, że istnieje coś takiego jak wykluczenie cyfrowe. Czyli coś, co można odnieść do tego tematu, z którym dzisiaj do mnie przyszłyście. Coś, co powoduje, że osoba starsza mieszkająca na wsi, no, nie ma dostępu do komputera, na przykład, bo nie wymaga od niej tego życie, tak? Chociażby zawodowe. No starsza może być po 50, która nie ma na co dzień dostępu, ponieważ pracuje na roli, w gospodarstwie rolnym i tak dalej. I to jest dla Was ewidentnie zauważalne, no bo jednak rzeczywiście to miasto, ta praca w mieście, ta cyfryzacja powoduje, że ten dostęp dla tych mieszkańców jest łatwiejszy. A jak jest z młodzieżą? Z ludźmi, którzy są w Waszym wieku?
Młodzież, mimo wszystko, że jest bardzo doświadczona, jeśli chodzi o internet i poruszanie się w sferze cyfrowej, nadal nie ma kompetentnej wiedzy na temat bezpieczeństwa w sieci, jak bezpiecznie się poruszać na temat swojej prywatności i co to jest hejt, i jak to jest go doświadczać i do kogo zwrócić się o pomoc.
Mhm.
I jak też mimo wszystko internet na nas wpływa, ponieważ internet ukształtował nasze pokolenie i ważne jest, żebyśmy znali my i nasi rówieśnicy zagrożenia, jakie właśnie płyną z tego nowego świata, który nas otacza.
Mhm. Mhm. No dobrze i powiem szczerze, temat bezpieczeństwa w sieci jest tematem bardzo istotnym i bardzo ważnym. Ja to swoim dzieciom cały czas powtarzam, że ktoś, kto jest po drugiej stronie i przedstawia się jako nastoletni chłopak bądź dziewczyna z innego kraju, wcale tym nastolatkiem może nie być, tak? To może być osoba, która ma jakieś złe intencje i może krzywdę zrobić. Czy macie koleżanki, kolegów albo dalszych, bliższych, którzy na takie rzeczy się łapią jeszcze, że jednak to niebezpieczeństwo w tej sieci funkcjonuje, tak?
Z mojego doświadczenia raczej nie, chociaż słyszeliśmy historię, że w szkole w naszej okolicy była sytuacja, gdzie właśnie chłopacy podszyli się pod jakąś dziewczynę, co skończyło się sądem, ponieważ no nieciekawe zdjęcia po prostu wysyłali do chłopaka, a on odesłał swoje, także
Mhm. Mhm, rozumiem. No i to jest właśnie to, czego się nie powinno robić w sieci, bo sieć nie zapomina, prawda?
dokładnie.
Wysyłania zdjęć. A powiedzcie mi, jaki macie plan na realizację tego swojego projektu związanego z tym właśnie wykluczeniem cyfrowym?
Chcemy działać w różnych sferach z różnymi ludźmi, właśnie nie patrząc na to, na wiek, na wykształcenie, na miejsce zamieszkania.
Mhm.
Dlatego już mamy za sobą pierwsze szkolenia właśnie w naszej szkole o cyberbezpieczeństwie w sieci.
Mhm.
Teraz w najbliższym czasie planujemy szkolenia w domach pomocy społecznej dla osób starszych, niepełnosprawnych, aby też ich oswoić z tą nową dobą internetową.
Mhm.
I na pewno w podstawówkach, gdzie dzieci w tym wieku właśnie wchodzą w media społecznościowe, w internet, aby je oswoić z tą nową rzeczywistością i jakie zagrożenia na nie płyną, ponieważ wchodzą tak naprawdę nieświadome w to i są bardzo rzadko uświadamiane, ponieważ pokolenie naszych rodziców nie doświadcza tego, co my teraz doświadczamy w internecie, nie doświadczyło i chcemy właśnie uświadomić je, że naprawdę w internecie, w mediach społecznościowych, w tej cyberprzestrzeni trzeba się poruszać z głową i z pełną wiedzą na temat profilaktyki.
Mhm. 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 Okej. Jak długo będziecie realizowały ten projekt? Ile Wam jeszcze czasu zostało? Na jaki przewidzieliście realizację?
Projekt, etap realizacji w ramach olimpiady mamy wyznaczony do 16 kwietnia. Wtedy już muszę przesłać dokumenty związane właśnie z projektem, ale jeśli tylko zasoby czasowe i chęć ludzka nam pozwoli, chcemy na pewno dalej realizować projekt.
Mhm. To jeszcze jedno pytanie. Jaki jest odbiór? Już realizowaliście u siebie w szkole, w zespole szkół w Kowalu, pierwsze szkolenie. Co mówią wasi rówieśnicy?
Na pewno są pod wrażeniem, ponieważ dowiedzieli się mnóstwo nowych faktów, które same uczestniczyłyśmy w tym szkoleniu i pewne rzeczy dały nam do myślenia na temat internetu i jego wpływu na nas.
Mhm.
I myślę, że to są naprawdę rzeczy praktyczne, które zostają w pamięci i sięgając następnym razem po komórkę czy komputer, naprawdę przychodzi jakaś refleksja.
Mhm. Jeżeli tylko swoim działaniem uratujecie chociażby jedną duszyczkę przed tym, żeby nie popełniła błędu w sieci, bądź nauczycie jedną starszą osobę, jak posługiwać się chociażby internetem bądź sprzętem komputerowym, co spowoduje zmniejszenia tego wykluczenia cyfrowego, to warto Wam oddać hołd i wesprzeć takie inicjatywy, o których dzisiaj rozmawialiśmy. Wanessa Górska i Patrycja Dulska.
Tak.
Tak, dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziewczyny dziękuję. Dziewczyny pierwszy raz u mnie w studio, Zespół Szkół w Kowalu. Ja zachęcam wszystkich tych, którzy biorą udział w Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii, do odzywania się do mnie i do przychodzenia, do chwalenia się takimi projektami, jak tutaj realizowane przez dziewczyny. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękujemy.
My.